Deszczarni Ostrowite składa najserdeczniejsze podziękowania za długoletnią bezinteresowną pomoc podczas zawodów sportowych naszego klubu. Życzymy długich lat życia w zdrowiu, spełnienia wszelkich marzeń oraz satysfakcji z wykonywanej pracy zawodowej.
Daj Boże!
Jeszcze raz serdecznie.
Podziękować serdecznie i ze wzruszeniem przyjąć nadanie godności członka honorowego. Dla mnie, nie spodziewałem się tego. Przyszedł pan prezes któregoś dnia do mojego gabinetu i wręczył mi zaproszenie na dzisiejsze szacowne gremium sportowe i działaczy. I w dziewiątym punkcie jest sprawa nadania godności członka honorowego Janusza Bisa. Chciałbym powiedzieć, że działalność swoją rozpocząłem w gminie od 1 sierpnia 1980 roku i uważając, że sytuacja ekonomiczna gminy nie jest, no, można powiedzieć, zadowalająca, sam podjąłem decyzję o opiece lekarskiej wszystkich imprez sportowych na terenie gminy. Oczywiście, że nieodpłatnie wszystkie starałem się wykonać dobrze. Współpracowałem ściśle z zarządem, prezesami, a także z gminą i udało nam się przez te 30 prawie lat mojej pracy społecznej być zadowolonym właśnie z tej pracy i z tych stosunków, jakie Państwo żeście wytworzyli w stosunku do mojej osoby. Jest to rodzaj wysokiego szacunku dla mojej osoby, nadając mi honorową godność członka właśnie waszego stowarzyszenia. Bardzo dziękuję.
Pytanie może do pana wójta. No, dotyczące orlika. Dlaczego nie są podjęte próby, żeby w Ostrowitem stworzyć orlik? Wiemy, jak sprawa wygląda z halą. Chłopaki zimą czy jesienią naprawdę nie mają gdzie trenować. Mamy jedną płytę, która to jest cud, że ona wygląda tak, jak wygląda. I dlaczego nie podejmujemy próby stworzenia orlika?
Ja tylko odpowiem tak. Koszty budowy orlika wszyscy wiemy, jakie są.
No,
Nie, nie wiem, to może to wytłumaczę.
Nie wiemy, 3 miliony.
Jeżeli to dochodzi do tego. Odgórne założenie jest takie, że koszt budowy orlika wynosi w granicach miliona złotych. 33% finansuje Nie, moment, moment, ja dokończę ten
Nie.
Proszę Państwa, bardzo proszę, nie przeszkadzajmy, bo będziemy rzeczywiście obradować.
temat. 33% finansuje gmina, 33% województwo i 33% państwo, ale do tego miliona. Wiemy, że na przetargach koszty budowy orlika idą w granicach 1,5 miliona, 1 200 000, w zależności gdzie. Ale góra, tak powiem, ministerstwo i państwo nie da więcej jak to 66% do miliona, a resztę i tak musi dołożyć gmina. A teraz może odpowiem, czemu nie występujemy o... Bo mogliśmy taki wniosek zrobić, że chcemy budować. Pierwsza sprawa jest taka, że Rada Gminy powiedziała coś takiego. Szykujemy pieniądze i róbmy halę, a nie orlika. Bo koszty orlika to nie są tylko koszty pobudowania, są następne koszty utrzymania.
Bardzo by był potrzebny chodnik na stadion. Się imprezy odbywają, nie i sportowe, i takie inne, no to jest tak potrzebne, że bardzo.
Tak.
Na dzień dzisiejszy z tym tematem nie będziemy robić, powiem otwarcie. No jak pójdzie tam kanalizacja, będą wszystkie różne przekopy. Wiemy, że świetlica się buduje, jest już termin, wiadomo, nie wiem czy się wyrobią, ale raczej tak, bo na 15 czerwca jest podpisana umowa. Wiadomo, że jeżeli ta świetlica będzie, to ten chodnik aż się prosi, żeby tam do tej świetlicy i do stadionu dobudować.
Pytanie dotyczące 1%
Od dochodu, od podatku.
od dochodu, od podatku,
Jesteśmy zarejestrowani w sądzie, w Krajowym Rejestrze Sądowym w Poznaniu.
Proszę bardzo.
Wznowiliśmy tę próbę. Z księgową zostały wnioski przekazane. Na zarządzie jeszcze o tym nie poinformowano.
ale to troszkę długo trwa, bo 2 lata.
Proszę bardzo, proszę.
Tak bardzo długo trwa z tego względu, że już raz była próba, było postanowienie, była decyzja, o której było odwołanie. Akurat w tej kwestii administracyjnej orientuję się bardzo dobrze, a kolejne wznowienie wymaga czasu nawet 3 miesiące na odpowiedź z Krajowego Rejestru Sądowego. Ta sprawa może trwać w związku z tym, że już raz próbowano, może trwać nawet szczerze do roku lub 2 lat. Także aby to wznowić. Oczywiście ten 1% podatku jako pożytek publiczny być może byłby dodatkowym impulsem dla klubu, jednak no na to będziemy musieli jeszcze poczekać. Dziękuję.